Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale, witam na kanale Patryk2703 i śpieszę do Was z materiałem, o który tak bardzo mnie prosicie. No, prosicie mnie o materiał odnośnie tego, co pojawiło się na kanale Między Seriami. Właścicielem tego kanału jest Konrad Karwat, a tutaj wypowiada się Tomasz Sarara w sprawie Jarosława Ninji, który, jak dobrze wiemy, został zatrzymany, obecnie przebywa w zakładzie karnym. Ale dlaczego akurat ten materiał powstaje na moim kanale i dlaczego wy prosicie mnie o taki materiał? Dlaczego nie prosicie kogoś innego? Z tego powodu, że wiecie, że ja mam dosyć liczne kontakty i bardzo dobrze wiecie, że ja bardzo dużo wiem o Jarosławie Ninja. Tak, żeby być tutaj prawdomównym, to nie Jarosławie Ninja, tylko pseudonim GAZOR. Jarosław Ninja, który tak naprawdę miał pseudonim GAZOR, a nie Ninja. Ninja to był jego starszy brat. To tak na marginesie w kwestii wyjaśnienia pseudonimu, to po pierwsze. Po drugie, tutaj Tomasz Sarara wypowiada się kłamliwie, więc wprowadza w błąd wszystkich, oszukuje. Ja tego nienawidzę. Nienawidzę, jak ktoś próbuje wpływać na sumienie ludzkie i oczyszczać kogoś, kto miał ciężką przeszłość i jakby nie było, miał kryminalną przeszłość. Takiego czegoś nie wolno robić. Ja na przykład w przemianę Jarosława nie wierzę. Nie wierzę w jego przemianę. Ktoś oczywiście zada mi pytanie: Patryk, dlaczego ty nie wierzysz? Przecież ktoś może się zmienić. Tak, ale jeżeli ktoś się zmienia, to nie kłamie, nie mataczy, nie oszukuje, tylko po prostu otwiera się przed ludźmi i liczy na to, że ludzie mu wybaczą, zwłaszcza osoby, które on wcześniej skrzywdził. Takie jest moje zdanie. Jeżeli jesteś złodziejem i coś kradniesz, to błagasz o wybaczenie temu, komu coś ukradłeś. Tak? I druga sprawa to jeżeli przemawiasz, chcesz po prostu jakoś w jakiś sposób się oczyścić, przemawiasz do ludzi, to się otwierasz, mówisz całą prawdę, bez żadnego kłamstwa, liczysz na to, że tobie wybaczą i przyciągniesz tym ludzi do siebie, że ty naprawdę się zmieniłeś, że to jest prawdziwa przemiana. Nie możesz wpływać fałszywie na sumienie ludzkie, bo to już jest jeszcze gorsze niż to, co robiłeś. Więc nie dosyć, że robiłeś coś złego, to jeszcze wpływasz na sumienie ludzkie, próbujesz kogoś do siebie przyciągnąć kłamstwem. A to jest naprawdę, to jest jeszcze gorsze niż to, co robiłeś wcześniej. Ale tutaj idziemy do słów Tomasza Sarary, ale zanim do tego przejdziemy, może przeczytajmy szybko te oświadczenie, fragment, który nas interesuje. Dnia 2 sierpnia w moim mieszkaniu pojawiła się policja, informując mnie, że jestem poszukiwany do sprawy, która odbyła się lata temu, zaraz po moim opuszczeniu kraju. Zaocznie, bez mojego udziału. Tym samym nie wiedziałem, że jestem skazany i poszukiwany. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to zdanie dokładnie. Tym samym nie wiedziałem, że jestem skazany i poszukiwany.
Sprawa dotyczyła pobicia, to też trzeba na to zwrócić uwagę, sprawa dotyczyła pobicia, za które muszę odbyć wyrok. Może tutaj już sprostuję, że sprawa dotyczy kradzieży, a nie pobicia, więc jest tutaj kłamstwo. Wcześniej było następne kłamstwo, że Jarosław nie wiedział, że jest skazany i poszukiwany. Zaraz do tego dojdziemy oczywiście. Zaraz przedstawimy tam jakieś dowody. Za co Jarosław Ninja został dokładnie skazany, dokładnie co było, co zginęło, to ja nie będę tego mówił. Oczywiście posiadam taką wiedzę, a nie ma potrzeby, żebym tą wiedzę ujawniał, tylko po prostu to, co jest tutaj nam potrzebne i to, co Jarkowi nie za bardzo może zaszkodzić. Proszę wszystkich swoich kibiców o nieprzekreślanie mnie i dyskredytowanie. Potrzebuję natomiast wsparcia i wiary w pozytywne rozpatrzenie tej sprawy. Przepraszam wszystkich, których zawiodłem, skrzywdziłem. Pamiętajcie, to jeszcze nie koniec, bo prawdziwego wojownika, jakim jest ninja, nie da się wyeliminować. Nie ninja, tylko GAZOR, jak już wcześniej wspominałem, ponieważ prawdziwy pseudonim Jarosława to jest po prostu GAZOR, a nie Ninja. Dlaczego GAZOR? GAZOR z tego powodu, że Jarosław Ninja nie stronił od kleju. Wdychanie, no po prostu oparów. Ale to też na marginesie. Przechodzimy może do tej części tego wywiadu i tak jak Wam powiedziałem wcześniej, brzydzę się takimi kanałami, które wprowadzają ludzi w błąd i kanał między seriami powinien tutaj wystosować od razu sprostowanie po moim materiale. Tutaj przedstawię dosyć twarde dowody i jeszcze raz chciałbym tutaj przemówić do ludzi, którzy dali się na to nabrać. Niewątpliwie no, oni wpłynęli na wasze sumienia. Próbują wpłynąć na wasze sumienie, że Jarosław Ninja się zmienił, że ma córkę i tak dalej. Tak się po prostu nie robi. Jak już powiedziałem wcześniej, nie gra się tą kartą. Jeżeli ktoś był przestępcą, robił coś złego, to nie gra się tą kartą, że teraz jestem dobry, mam rodzinę, tylko grasz tą kartą, że chcesz wszystkich przeprosić i mówisz, jaka była prawda. Tak trzeba grać. W otwarte karty się po prostu gra. Ale dobrze, przechodzimy do tego fragmentu.
I nie chciałbym mówić o przeszłości, bo jej się można wstydzić, Jarek też się jej wstydzi. On się jej strasznie, strasznie wstydzi. Chciałby do tego nie wracać, chciałby o tym zapomnieć, ale niestety przeszłość o nim nie zapomniała. I była sytuacja taka, o której Jarek mówi, że Tomek, kiedyś była taka sytuacja. Ja wiem, że chyba było coś takiego, że jeszcze w dniu chyba, czy w momencie, kiedy się urodziło mu dziecko, to był jego ostatni balet.
Mhm.
I na tym balecie chyba ktoś tam dostał w zęby.
No właśnie, no bo to też chciałem, ciężko ci jest przerwać w ogóle, bo fajnie mówisz, nie, bo fajnie mówisz, nie chcę ci przerywać.
Przepraszam, <laughs> sorry.
Ale no, najważniejsze pytanie tak naprawdę, za co Jarek poszedł?
Za pobicie, które wydarzyło się z 10 lat temu.
No właśnie, sprawa sprzed 10 lat.
Sprawa sprzed 10 lat. I to też nie jest tak, bo ja już tam czytałem parę komentarzy właściwie pod pewnymi artykułami, które się pojawiały pod Jarkiem. A, bo uciekł, spierdolił, wrócił i teraz zdziwiony, że się za niego wzięli. No nie
I ludzie mają rację w komentarzach, że Jarosław wiedział, że jest poszukiwany. Wszystkie treningi, które się odbywały za pośrednictwem SFD, były specjalnie ukrywane.
I ich emisja była po tym, jak już Jarosław wrócił z powrotem do Holandii, na co oczywiście też mam dowody. A więc ludzie mają rację, tutaj ty kłamiesz, Tomaszu Sarara, i próbujesz wprowadzić w błąd ludzi, po prostu żerując na sumieniu ludzkim. A to jest nie w porządku, tak jest moje zdanie. Możesz myśleć o mnie, co zechcesz. W sumie wszyscy mają takie prawo, myśleć o mnie, co zechcą. Ale takie coś, co ty tutaj robisz, to jest po prostu żerowanie na sumieniu ludzkim.
Do końca też tak było, po prostu Jarek wyjechał nie dlatego, że się bał jakiegoś wyroku. Jarek wcześniej przesiedział kilka lat w więzieniu, kurwa, i on się wyroku specjalnie nie boi. Jakby miał spierdalać, to by nie uciekał, bo na pewno nie uciekł przed wyrokiem, przed wymiarem sprawiedliwości.
Właśnie, że uciekł przed wyrokiem, przed wymiarem sprawiedliwości. Tak było. Dlaczego kłamiesz?
Uciekł, bo chciał zmienić swoje życie, bo właściwie to, co się działo w Polsce, właściwie już pokazywało, że nic dobrego go tu nie spotka, nie czeka. Więc on po prostu wziął życie w swoje ręce i wyjechał do Holandii i się naprawdę w 100% zmienił o 180 stopni, co naprawdę nie jest łatwe. Co jest wręcz niemożliwe.
Czy się Jarosław zmienił, to zaraz do tego przejdziemy.
To jest wręcz niemożliwe, a on to zrobił. I z taką determinacją, jaką się okazał w Krakowie, on tak kilka ostatnich lat spędził właśnie w...
Muszę cię to zapytać, nie wiem, czy będziesz wiedzieć, znam w ogóle odpowiedź na to pytanie. Co było tym bodźcem, że on wyjechał do tej Holandii?
No, że mu się dziecko urodziło, on wtedy postanowił zmienić swoje życie. Mu się urodziły dzieci, powiedział nie, nie będę takim kurwa zwyrolem, nie będę takim patusem i zadałem mu to pytanie, co było takim właśnie czynnikiem, które spowodowało taką twoją totalną, pozytywną metamorfozę, no i wtedy powiedział o tych dzieciakach.
Mhm.
A z racji, że sam dzisiaj jestem ojcem, to tym bardziej zbudowało to mnie jeszcze większy szacunek do niego. No i tak, no i faktycznie, no, odbyła się sprawa zaocznie. Zaocznie. Jarek nawet nie wiedział, że była sprawa, nawet nie wiedział, że dostał wyrok, nawet nie wiedział, że jest poszukiwany. Przecież
Wszystko wiedział. Wiedział, że jest sprawa, wiedział, że jest poszukiwany, wiedział, że sprawa się odbyła. Więc perfidnie kłamiesz i próbujesz wpływać na sumienie ludzkie. Co jest obrzydliwe. Próbujesz tutaj usprawiedliwiać gościa, który niewątpliwie narobił sobie problemów z prawem. Tak po prostu nie wolno robić, bo idąc tym tokiem rozumowania można uniewinnić każdego przestępcę, bo nie wiedział. Bo nie wiedział, że jest sprawa. Zaraz do tego przejdziemy.
gdyby wiedział tak naprawdę, to on od wielu lat pokazuje się w social mediach.
No właśnie, to jest dziwne, że akurat teraz kurwa przed samą galą, nie?
On
No dobrze, gdyby wiedział, no to przejdziemy do tego fragmentu. Dokładnie rok temu. Tomaszu Sarara i Konrad Karwat, proszę was o sprostowanie. Tutaj możecie ignorować moje komentarze z tego powodu, że ja próbowałem tutaj zrobić wszystko, żeby Jarosławowi pomóc. Niestety nie posłuchał. A jak dobrze wiecie, ja miałem już wcześniej informację od pracownika służb więziennych, że Jarosław Ninja ma problemy z prawem. Jarosław się do tego przyznał, a więc Jarosław o tym wiedział bardzo dobrze. I wiedział też, dlaczego wyjeżdża z Polski do Holandii. Ale przechodzimy od razu do tego.
Po prostu.
Ktoś tam mi dał wyrok za plecami. Niech jest. Poczekamy. Ja głowy nie chowam w piasek, jak widzisz. Będą chcieli mnie zatrzymać, niech mnie zatrzymają.
Przypomnijmy, że w tym momencie, to jest dokładnie rok temu, Jarosław przebywa w Holandii. To jest nagrywane z Holandii.
Ja sobie po prostu nie dam zabrać mojego życia. Więc trzymaj się, rób tam też swoje.
Dalej nie będziemy tego słuchać, ponieważ wiecie, ja też nie lubię prywatnej rozmowy za bardzo naruszać, ale na potrzeby oczywiście tego, żeby pokazać wam, jak nieuczciwie mogą postępować niektóre kanały, między innymi kanał Między Seriami, jak próbują wybielać człowieka, tylko żeby wystąpił gdzieś na jakiejś gali frikowej. Ja nie wiem, czy oni mają jakieś korzyści z tego. Nie wiem, czy Sarara ma z tego jakieś korzyści. Nie mam pojęcia. Ale zobaczcie, jakie to jest obrzydliwe. Jak próbują grać na waszym sumieniu. Jarosław Ninja bardzo dobrze wiedział, że jest poszukiwany. Z tego też powodu wyjechał do Holandii. Wiem bardzo dużo rzeczy takich prywatnych mocno Jarosławie Ninja, ale nie będę tego mówił. Z tego powodu, że mam oczywiście swoje zasady. Dlatego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. I wiele osób do mnie pisało, między innymi pracownik, tak jak wcześniej powiedziałem, służby więziennej, którego sprawdzałem. Rzeczywiście jest pracownikiem służby więziennej. On mi bardzo zaufał, dlatego też nie będę zdradzał jego imienia i nazwiska. Ja ostrzegałem Jarosława, może tylko przeczytajmy to, resztę ignorujemy. Lepiej już nic na YouTube nie mów, bo pamiętaj, że prokuratura i policja będą chcieli się zemścić i jeszcze za tobą wyślą europejski nakaz aresztowania i cię wsadzą na ten rok. Dlatego Jarek, lepiej już nic nie opowiadaj, tak ci radzę. Oczywiście już jest po fakcie. Jarosław nie posłuchał. Dalej opowiadał. Przyjechał do Polski i został oczywiście zatrzymany. Czy dobrze, że został zatrzymany? Bardzo dobrze, ponieważ ludzie, którzy kradną, którzy biją ludzi z darmoracji na ulicy, ludzie, którzy dopuszczają się różnego rodzaju przestępstw, powinni ponosić za to odpowiedzialność. I takich ludzi nie wolno wybielać. Nawet gdyby to był twój najlepszy przyjaciel, nie możesz go wybielać. A czy Jarosław przeszedł jakąś przemianę? Dlaczego ja nie wierzę w jego przemianę? Jest tego naprawdę mnóstwo, ale posłuchajmy tego.
No i tak jest.
Natomiast Konrad.
Ostatnio była sytuacja taka na przykład u siebie w mieście, gdzie mój brat miał problemy, tam go osiedle terroryzowało troszkę, tam miał chyba, nie wiem, z ekipą taką też problemy, żeśmy jechali samochodem, wieczorem stała ekipa chyba z 10 czy tam 9 czy 10 osób stało, co miało do niego problem. Ja mówię do brata, weź mnie wypuść z samochodu, on nie, nie, nie. Mówię, no weź mnie wypuść, ja sobie to wyjaśnię sam, nie?
Bo żeby tam się odczepili od niego. A on, nie, bo ty pojedziesz do Holandii, ja będę ją przejebał. A ja mówię, kurwa, mówię, to wyjaśnię to teraz. Nie? I mi nie wypuścił z samochodu, a chciałem to wyjaśnić, nie? Bo ja się nie boję, za rodziną jestem w stanie wskoczyć, kurwa, na wyrąbane mam.
No ale wiesz, całe szczęście, bo mógłbyś tu nie siedzieć dziś, nie?
Nie, no może.
Widzicie? A więc moim zdaniem Jarosław Ninja się nie zmienił. Sam pakuje się w kłopoty, lubi kłopoty. Może myśli, że jest niezniszczalny. Nie wiem, może z tego powodu, że wcześniej miał te przygody z klejem i też oczywiście to mogło wpłynąć na jego psychikę. Także kończąc, widzowie, oczywiście jest to smutne. Smutne oczywiście jest, że nie to, że Jarosław Ninja ponosi konsekwencje tego, co zrobił, bo oczywiście każdy ponosi konsekwencje tego, co robi. Smutne jest to, że takie kanały jak Między Seriami próbują was tak perfidnie oszukać. Tutaj oczywiście za pośrednictwem Tomasza Sarary. Jest to naprawdę nie na miejscu. Zastanówcie się, jak ktoś w waszej rodzinie będzie robił krzywdę. Jak ktoś tobie coś ukradnie i ty to zgłosisz, to chciałbyś, żeby został zatrzymany i tobie tą rzecz oddał. Jakby ktoś skrzywdził kogoś z twojej rodziny, to chciałbyś, żeby ta osoba została zatrzymana i żeby poniosła konsekwencje. Tak, Tomaszu Sarara, czy nie? Musisz też wziąć pod uwagę to, że z drugiej strony są osoby poszkodowane. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć. Pozdrawiam. Jak zwykle to robię, dawno nie robiłem, <laughs> ale zwykle to robię. Przypineczka. Łapa siedzi. Na razie, cześć. Pozdrawiam.